Cześć siemanko, witam was serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. Jestem Rafał i czas na kolejny odcinek z Dogefuta. Słuchajcie, no, mówiłem wczoraj na odcinku, że mają dodać, że Five Dragons ma przywrócić karty eventowe, toty, Future Stars, um, Rule Breaker i tak dalej. No to wiadomo, to nie jest, tam są chyba sześć lub siedem rodzajów kart, Informy Ones to Watch i tak dalej. Mm, będzie też druga tura tych kart, będą tam tocy, będą te karty zielone i to po prostu najnowsze, urodzinowe na przykład też, ale w FIFA to jest, tak, jest to, dzięki czemu naprawdę dużo jest specjalnych kart i sam muszę przyznać, że z pika, z, mm, z gwarantowanymi trzema właśnie specjalnymi kartami trafiłem y, Toty Ramosa. Mm, Wiadomo, za dużo nie kosztuje, ale po prostu go trafiłem, więc jest naprawdę, no właśnie o tą kartę chodzi mi. Um, trafiłem Toty Ramosa. Um, oraz trafiłem jeszcze z paczki tego Messiego U C L, więc ale to jest fajnie drop. Na w Dogfucie nic nie dostaliśmy. Nie mam żadnych S B C dosłownie. Są wiadomo te karty, te Optimusy i tak dalej. Tu wszystko porobiłem. Nowego nic tak naprawdę nie ma. Kodu też nie ma żadnego. Mm, tak samo mój skład wygląda, więc możecie sobie jeszcze raz przejrzeć. A my słuchajcie, dzisiaj zrobimy kolorowy draft, więc wybieramy jak najwięcej kolorów. Kart oczywiście, więc mm, formacja może cztery jeden dwa jeden dwa. Mm, wariant drugi i zacznijmy sobie od Phila Fodena, tak. Zaczniemy od Anglika. Mm, weźmy może teraz obrońcę. Mamy tutaj mamy Future Stars, mamy też Informa i mamy też właśnie kartę sezonową. I myślę, że możemy wziąć kartę sezonową, bo chcemy jak najwięcej kolorów, a Future Starsy i Informy bardzo często się trafiają. Dalej bierzemy, jakbym wiedział, że nieważne. Bierzemy tutaj mm, Kevina De Bruyne'a, idealne zgranie. Teraz Delaney, mamy tą kartę niebieską. Teraz, yy, no nie no, za FUT Champions nie. Informa możemy wziąć, okej. Teraz Haaland, Kane. Mm. Kane, mamy już Totsa, tutaj kartę Path to Glory, mamy um, Totsa za FUT Champions, FUT Champions tą kartę, Informa, mamy tą kartę z, z tych S B C specjalnych, ligo, nie ligowych, tylko dla danych krajów i mam kartę sezonową. Um, mamy też właśnie te nowe karty y, Summer Stars.
I właśnie, bierzemy, o, weźmy sobie Spinazzolę, obojętnie. Teraz mam kartę Toty, Sergio Ramos, witamy, witamy. E, dalej Trippier, bo nie mamy żadnej podstawowej wersji, więc mamy specjalne wersje kart. Tutaj czegoś mamy, mamy kartę U C L, ale to nie są podstawowe wersje kart. Jakby to była na przykład taka karta jak Messi, którego pokazywałem, to wtedy by się liczyła, ale tak no to to jest najwyższy over, bramkarz. Jest Joe Hart, jest to karta flashback, chociaż też jest U C L. Oblak. Ale Joe Hart, Joe Hart. Jeden bramkarz, bramkarz. Jest Keylor Navas, którego posadzimy sobie pod kolory, kolorów draft. Wiadomo, no i mamy jedenaście różnych kolorów. Mamy te karty Summer Stars, mamy Toty, mamy te karty z sezonu, podstawowa wersja kart, flashback, to z, za FUT Champions z tych pików, mamy te karty z S B C, z, z danych krajów, na przykład jak właśnie teraz jest z Danii, jest Inform, jest T O T S oraz jest tutaj yy, oczywiście pod z, yy, no z tutaj z danej ligi. Mam kartę Future Stars. No jest to dwunasta, dwunasty rodzaj kart. Yy, dalej mamy tutaj podstawową wersję, to co U C L. No i za te stepiki, no to nie jest to jakieś zwyczajne. Mamy Thiago, mamy Thiago, mamy kolejną wersję kart. Kolejna wersja. Spoko. Okej. Cztery karty mamy. Ojoj, jest bardzo dużo kart. Patrzcie, mamy nominację do Toty. Mamy y, tutaj z, za Ligę Europejską. Mamy te karty, nie, nie pamiętam jak się one nazywają. I mamy też ym, kartę T O T S, tylko że y, z sezonów. Więc co się najczęściej trafia? Myślę, że Pogba, naj, naj, takie karty się najrzadziej trafiają. Rule Breaker, Mbappé. Ile tu w ogóle tych kart się trafia? Ja nie, naprawdę nie mam pojęcia. Jest Palacio. A nie no, bierzemy po prostu po tym, pod tutaj ocenę i po prostu zgranie. Dobra, pokładajmy ławkę może.
Zobaczymy. Dobra, mamy kolejne. Czekaj, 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 czekajcie. Czy mamy kartę What If? To na dole. Jest jeszcze ten w ogóle Brooks, tak? To też jest fajna karta. Weźmy Lemelu. Mamy... Tak, to nie jest karta Future jest dobra. Chyba z piętnaście kart różnych mamy. Mamy po prostu Toca, który no nie za bardzo nam się przyda, ale okej, weźmy go. Dalej mamy... Weźmy Modricia, dajmy go po prostu tutaj był. Varane, mogłem go jeszcze nie założyłem. Eee, Bellingham jest kolejna wersja specjalna. I Kantes U C L. Kantes U C L. Mamy K... Okej, słuchajcie, wziąłem już ten, mam dziewięćdziesiąt trzy oceny ogólnej. Policzmy teraz, ile mamy wersji. Mamy Tocy, mamy te karty mm, Summer Stars oczywiście, mamy Path to Glory, czyli trzy. Mamy te y, karty z FUT Champions, Tocy, czyli y, po prostu karty z FUT Champions, czyli cztery, Urodzinowa pięć, y, tutaj te potmy z Ligi Europejskiej, czyli sześć, Toty siedem, um, osiem, czyli y, z tego, z U C L. Oczywiście mamy też Joe Harta Flashback, czyli dziesięć, więc yy, jedenaście Delaney, dwanaście Mbappé, yy, Rule Breaker oczywiście, Bellingham, czyli T O T S, ale z yy, sezonów, pod z yy, Ligę, czyli czternaście tak naprawdę, piętnaście Lemelu, yy, jest to karta What If i szesnaście na to by wychodziło, że karta Future Stars. Mamy też tą kartę siedemnaście, czyli kartę z po prostu z, za dany poziom y, w sezonach i osiemnaście Iniesta, y, po prostu Inform, dziewiętnaście Trippier. Mamy dziewiętnaście wersji kart, wcześniej nie pomyliłem. Więc naprawdę dobrze. Yy, no, overall jeszcze tak naprawdę nie zrobimy. Tak, jakby nie zrobimy, mógłbym zrobić niby tak. Ale jest to po prostu, są za nisko ocenione karty, naprawdę fajnie. Um, może nawet dwie, może wersje jakieś ominęliśmy, tak naprawdę nie było więcej. A przecież naprawdę fajnie wyszedł ten draft, więc to, to zobaczcie, na dziesiąt cztery skoczyło. Lol. To nie, to nieźle. Słuchajcie, to było na tyle w tym odcinku. Eee, no, do zobaczenia już w kolejnym odcinku, tak prawdopodobnie um, jutro. Trzymajcie się i cześć.